Tylko Jezus Chrystus Król, ocaleniem dla Polski i świata. Zapraszam do słuchania Radia Chrystusa Króla z Chicago. Bardzo serdecznie witam na antenie Radia Chrystusa Króla pana doktora Stanisława Krajskiego. Witam serdecznie i niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Panie Stanisławie, cieszę się, że możemy gościć ponownie pana na antenie Radia Chrystusa Króla. Wiem, że jest pan znawcą od masonerii, więc moje pytanie również jest z tym związane, a brzmi, jaki świat kreuje dla nas masoneria?
Znaczy tak, musimy sobie do końca zdać sprawę, czym ona jest, zrozumieć jej motywy, sposoby działania i cele. Natomiast żeby to zrozumieć do końca, to musimy być katolikami, dlatego że Kościół nazywa w swoich dokumentach masonerię pomocnikami szatana na ziemi i oni faktycznie tymi pomocnikami są. To jest najlepsze określenie. Czyli musimy wiedzieć, i to tylko my katolicy do końca wiemy, że szatan jest bardzo aktywny od momentu upadku i jego aktywność polega na tym, że on chce zbudować swój świat konkurencyjny w stosunku do świata Boga, chce zbudować swój kościół, który niektórzy nazywają antykościołem, i do tego posługuje się ludźmi. I tymi ludźmi posługuje się w bardzo różny sposób, bo nasze skojarzenie to są opętania, ale opętanie no to jest taka sytuacja, w której człowiek traci swoją wolę i już jest tylko takim ślepym narzędziem w ręku szatana i to raczej się rzuca w oczy. Prawda? I przez takich ludzi szatan wiele nie może zdziałać. Natomiast jako dziecko słuchałem, babcia mi czytała, prawda, wiele bajek o tym, jak to ktoś tam cyrograf podpisywał diabłu, duszę mu oddawał, a za to diabeł mu dostarczał bogactwa tego świata, prawda, i jak to on przegrywał. Te bajki były bardzo pouczające, ale w, nie, w nich jest jakaś prawda, prawda, czyli są ludzie, którzy podpisują cyrograf, którzy oddają duszę szatanowi za to, żeby coś, o czym bardzo marzą, na tej ziemi osiągnąć. I kto śledzi historię muzyki młodzieżowej, to wie, że było parę takich zespołów, których liderzy na koncertach o tym mówili i później popełniali samobójstwa u, u, u szczytu sławy, to znaczy mówili o, o pakcie z diabłem, prawda. No i wreszcie ostatnia kategoria, znaczy może nie ostatnia, przedostatnia kategoria ludzi, to są ludzie, którzy zostali zjedzeni przez szatana. No i tu bardzo nam pomaga wiedza na temat agentury wpływu. Prawda? Jeszcze dwadzieścia lat temu, powiedzmy, nic nie wiedzieliśmy na ten temat. Teraz ta wiedza dzięki różnym autorom jest znaczna i agentura, agent wpływu to jest ktoś, kto działa w jakimś kraju, mówię tutaj o tej ludzkiej perspektywie, kto działa w jakimś kraju i promuje pewne poglądy. Bardzo trudno go wykryć i zespół takich agentów wpływu zmienia myślenie ludzi i to w takim kierunku, że to myślenie ich rozbija i zniewala. No to szatan działa w bardzo podobny sposób. Jest takim wielkim agentem wpływu i posługuje się swoimi agentami wpływu i zwodzi ludzi, opanowując ich myślenie w taki sposób, że im się wydaje, że myślą samodzielnie, a myślą i działają w tym kierunku, którym wskazuje szatan. No i wreszcie jest sama masoneria, która jakby jest najbliżej szatana, właśnie pomocnicy szatana na ziemi, świadomi, którzy zmierzają do tego samego celu, prawda? Czyli Bóg, szatan chciał, chce zostać Bogiem, chce mieć swoich wyznawców, chce mieć swój kościół, chce, żeby ludzie wyznawali to, co on nazywa wartościami, czy im podsunie jako wartości, chce, żeby żyli według jego zasad. I masoni robią to samo. I teraz pytanie, dlaczego to robią? I powody są dwa. O tym pisałem w książce Masoneria Polska dwa tysiące dwanaście sporo, kiedy wskazywałem różnicę na, masone-, na różnicę pomiędzy masonerią rytu szkockiego a masonerią rytu francuskiego. No ta pierwsza oficjalnie się zrodziła w Anglii. Mówię dlatego oficjalnie, bo tak naprawdę to ona już była wcześniej, a ten rok tysiąc siedemset siedemnasty to był tylko takie ogłoszenie światu, że ona powstała. I ta pierwsza, która później rozprzestrzeniła się wszędzie tam, gdzie się pojawiali Anglosasi, czyli przede wszystkim w Stanach Zjednoczonych. Zresztą Stany Zjednoczone były planowane przez masonerię angielską jako taka ich kraina obfitości, ich, ich świat. To ta masoneria odwołała się, czy zrodziła się z tej cechy szatana, jaką jest pycha. Prawda? Szatan zbuntował się z pychy. Uważał, że może dorównać Bogu, uważał, że dla niego to jest obraźliwe, że kobieta, czyli Matka Boża, będzie stała ponad nim. I na tą chorobę cierpi wielu ludzi, szczególnie bardzo zdolnych, bardzo bogatych, tych, którzy zrobili jakieś kariery. I ten, kto wstępuje po stopniach pychy, po stopniach, które opisał bardzo precyzyjnie święty Bernard z Clairvaux, w pewnym momencie staje się takim niewolnikiem, zakładnikiem tej pychy. I tacy ludzie trafiają do masonerii, prawda? Czyli do masonerii rytu szkockiego, wielcy tego świata. Natomiast masoneria rytu francuskiego wywodziła się z masonerii tej szkockiej, ale zrodziła się bezpośrednio przed rewolucją francuską i jej kształt nadała ta rewolucja francuska, dlatego ona się później oderwała, wytworzyła własne struktury. I rewolucji francuskiej się objawiła druga cecha szatana, taka istotowa, która mu po, po pysze zaczęła towarzyszyć i, i go determinować, czyli nienawiść. No taka niepohamowana nienawiść i tam wszędzie, wszędzie tam, gdzie się pojawiała masoneria rytu francuskiego, czyli w samej Francji rewolucja francuska, we Włoszech, w Hiszpanii, w Ameryce Południowej, w Rosji, tam zawsze były straszne zbrodnie, krwawe rewolucje i, i tym podobne. I te dwie cechy, a przede wszystkim ta pierwsza, bo no ewidentnie ten świat Zachodu y, buduje masoneria rytu szkockiego. No to jest świat pychy, prawda? Świat, w którym pojawia się kult człowieka, człowieka stawia się na miejsce Boga, gdzie wybrani ludzie uznają się początkowo za nadludzi, później wprost za bogów i chcą na swój obraz i podobieństwo kształtować innych ludzi, kształtować cały świat, więc ten, ten świat masonerii, no to jest właśnie taki świat takiej szatańskiej pychy, świat, w którym bardzo wielu wielkich tego świata pozwala sobie na takie uwagi już publicznie, że są bogo, bogami albo są jak Bóg. Tak często mówił George Soros, tak mówił ostatni aktualny prezes banku Goldman Sachs. Także no tak to wygląda.
A proszę powiedzieć, dlaczego tak się dzieje? Dlaczego mają tak silny wpływ na ludzi, że wchodzą w ich szeregi i pracują dla nich? Są to często politycy, nawet hierarchowie kościelni. Czy chodzi tu głównie o stanowiska, sławę, uznanie i pieniądze?
To znaczy, jeżeli, jeżeli mówimy o masonerii w Kościele, prawda, no to pamiętajmy o tym, o czym mówiła tak dobitnie siostra Michaela Pawlik i ona chyba najlepiej ujęła ten problem. Ona kiedyś zapytana na wykładzie, dlaczego wśród biskupów są tacy, którzy zdradzili Chrystusa, odpowiedziała, że pamiętajmy przecież, że Chrystus ustanowił dwunastu apostołów i wśród nich ustanowił Judasza i wiedział, że Judasz zdradzi. Czyli ustanowił pierwszych dwunastu biskupów i jeden z nich był, go zdradził. I ten jeden z nich stanowił wtedy osiem procent wszystkich biskupów. No i nie tylko chodziło o to, że no, historia zbawienia miała się tak potoczyć, jak się potoczyła, ale chodziło, tak twierdziła siostra Michaela Pawlik, że chodziło też Chrystusowi o pokazanie, że jak ja jestem z wami, to będzie osiem procent zdrajców, no to jak mnie nie będzie, to będzie ich o wiele więcej i musicie mieć tego świadomość i musicie to zawsze brać pod uwagę w Kościele. Prawda? No i teraz na pytanie, skąd ci zdrajcy się biorą, no to jest też pytanie, skąd wziął się Judasz. Ale to jest pytanie o działanie szatana, o, o to, że on swoich pomocników szuka również w Kościele i znowu albo zwodzi, Prawda? Bo modernizm to jest taka doktryna wytworzona niby w ramach Kościoła katolickiego, która jest zwodnicza. Ja kiedyś wygłosiłem taki wykład, zresztą mówiłem o tym też na jednym z kongresów Chrystusa Króla, prawda, że, że ewidentnie modernizm to wygląda na takie profesjonalne dzieło szatana do rozbijania Kościoła od środka, więc niektórzy zostali zwiedzeni przez ten modernizm i wierzą, że oni przysłużą się Kościołowi czy ludziom, bo już chyba mniej Chrystusowi, jak będą postępować tak, a nie inaczej. No i, i wreszcie ci, których pycha ogarnęła i którzy zaczęli w pewnym momencie myśleć <clears throat> tak jak szatan. I tutaj bardzo pomocne jest to dziełko świętego Bernarda z Clairvaux, dwanaście stopni pychy, bo Bernard z Clairvaux pokazuje, warto by to kiedyś omówić, prawda, pokazuje, on opisuje życie w zakonie i to w takim zakonie surowym. I pokazuje, jak w tym zakonie zakonnik może powoli, wstępując po stopniach pychy latami, doprowadzić się do stanu takiego, w jakim znajduje się szatan. Prawda? Pomimo to, że jest we wspólnocie, że się wciąż modli, że uczęszcza na mszę. Więc ta droga, którą wskazał święty Bernard, no to jest też jedna z dróg, jedna z dróg, bo to nie, nie jedyna, która może spowodować, że kapłan, czy biskup, czy kardynał w pewnym momencie się znajdzie na pozycjach pomocnika szatana na ziemi. No i jest wreszcie oczywiście uwiedzenie przez szatana i to uwiedzenie, to uwiedzenie może dotyky, dotyczyć różnych grzechów, różnych słabości człowieka. Prawda? Ja uczyłem w swoim czasie w wielu seminariach duchownych w Polsce i pamiętam taką sytuację, że zgłosił się do mnie kleryk, ja uczyłem historii filozofii, zgłosił się do mnie kleryk, że ma problem, a z tym problemem go odrzucają. Wstydzi się już o nim mówić. No i chciał mnie zapytać o zdanie. I ja mówię, jaki masz problem? A on mówi, no to pierwszy rok był, a on mówi, że śni, śni mu się, śnią mu się takie sytuacje homoseksualne z kolegami i czasami też w ciągu dnia stają mu takie obrazy przed oczami. I no, co, czy, czy, czy on ma skłonności homoseksualne, czy on się nie nadaje na księdza, o co chodzi, no bo jego to bardzo martwi. A ja mówię tak, no słuchaj, ja ciebie nie znam i nie jestem specjalistą w tej dziedzinie, a wiem, to jest miejsce, którego szatan bardzo nie lubi i, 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 nie, i chciałby, żeby tam było jak najmniej mężczyzn. No i teraz jego, jedną z jego technik jest podtykanie obrazów. Prawda? To jest takie właśnie wodzenie na pokuszenie Oszukiwanie, podszeptywanie, ty nie jesteś normalny, ty nie powinieneś tutaj być. Prawda? I jeżeli przecież ty za to nie odpowiadasz, że ci się takie obrazy, ty pomyśl, zastanów się, skąd one się biorą, czy one nie są przypadkiem obce. I po jakimś czasie on to przewalczył, bo faktycznie stwierdził, że to, to jakby pochodzi z zewnątrz, prawda? Więc takie działanie szatana, który podpowiada różne rzeczy, czy to homoseksualizm, czy kobiety, czy alkohol, czy bogactwo, czy tego, może być skuteczne, dotknąć każdego na każdym poziomie hierarchii.
A czy wydaje mi się, że czynią dobrze, że nic złego nie czynią, czy są w pełni świadomi, że służą szatanowi, a walczyć będą z Bogiem? Czy dobrowolnie godzą się na piekło?
To znaczy, to różnie bywa, prawda? Bo to mogą być, tak jak mówiłem w wypadku tych modernistów, czy zwiedzionych przez szatana w sensie intelektualnym, bo szatan był przecież archaniołem wyjątkowo inteligentnym, wręcz genialnym aniołem. Teraz już taki nie jest, bo znaczy w znacznej mierze nie jest, bo jest zaślepiony przez tą pychę i, i nienawiść, ale dalej tego wielkiego intelektu potrafi używać i techniki manipulacyjne, które on stosuje, właśnie intelektualne, czy, czy, czy w oddziaływaniu na emocje, czy w oddziaływaniu na instynkty, mogą doprowadzić do tego, że, że komuś, że ktoś zostanie no tak zniewolony wewnętrznie, że jemu się wydaje, że on dobrze działa. Ja zajmuję się bardzo intensywnie w Polsce tym problemem Komunii Świętej na kolanach, prawda? Bardzo wielu kapłanów zwalcza przyjmowanie Komunii Świętej na kolana i stosują różne argumenty. No i jak się tak zastanowić, prawda, na chłopski rozum, czy na teologiczny rozum, no to za takim zmuszaniem czy skłanianiem bardzo takim agresywnym ludzi do tego, żeby nie klękali do Komunii Świętej, no to po owocach poznacie go. Może stać tylko szatan, a ci kapłani stosują dziesiątki argumentów i wielu z nich no ewidentnie wierzy w to, co mówi, prawda? Czyli no, ostatnio mi jeden z księży opowiedział, że jego koledzy na niego krzyczeli tam z innych parafii, że u niego na kolanach ludzie przyjmują komunię i on się pyta, no tak, to, to, to jakie wy macie argumenty? A, a, a ten kolega mówi, no jak to przecież trzeba czytać Ewangelię, trzeba się słuchać Ewangelii. A jak przyjmowali apostołowie na ostatniej wieczerzy komunię? Należąco. No więc on mówi, no dobrze, to, to się połóżmy wszyscy w kościele. Prawda? To ten argument ewangeliczny, prawda, znaczy no to jest, to znaczy widać tutaj tą całą perfidię działania szatańskiego, prawda, że później faktycznie taki kapłan będzie wierzył, że on jest ewangeliczny i, i dlatego mówi, skłania nienaklęcząco, więc to jest jeden aspekt.
A inny aspekt, pamiętajmy o tym, bo wielu ludzi tego nie dopuszcza, ale przecież są liczne dowody na to, że pewni ludzie przychodzili do seminariów duchownych już z pełną determinacją, premedytacją, żeby Kościół niszczyć od środka. Z Polski to wiemy, bo są na to dokumenty, że tak robiły służby specjalne komunistyczne. Dzisiaj też wiemy, że też za tymi służbami specjalnymi stała masoneria rytu francuskiego, ale przecież był w Polsce taki słynny ksiądz Czajkowski. Zresztą miałem z nim styczność, bo on był profesorem w Akademii Teologii Katolickiej, gdzie studiowałem i pracowałem przez jakiś czas. On był taki specjalista od dialogu z Żydami, prawda? Wszyscy go tam promowali, i telewizja, i media. I później się okazało, że on już jako funkcjonariusz Służby Bezpieczeństwa przyszedł do seminarium, prawda? I w ten sam sposób przychodzą do seminariów pomocnicy szatana, prawda? Ma, ma, masoni wysyłają swoich ludzi. I ciekawe było to zjawisko, kiedy papieżem został Wojtyła. No i w Polsce natychmiast wzrosła liczba powołań do kapłańskich, do seminariów diecezjalnych i do seminariów zakonnych. I początkowo była wielka radość, a później coraz więcej głosów słyszałem wśród kapłanów, że to jest jakieś negatywne zjawisko, że to widać jakby jakieś zatrute owoce tego. Różnych używano argumentów, że na przykład w zakonie nagle było więcej nowych niż starych i, i ci nowi, którzy jeszcze zakonu nie rozumieli, już mu nadawali swój ton, ale później powoli się zaczęło okazywać, że po prostu wrogowie Kościoła, komuniści, masoneria, no tak się przerażyli tego faktu, że wysłali no, jakieś szczególne ilości swoich agentów do seminariów duchownych, prawda? I później taki człowiek dochodził do różnych stanowisk w Kościele. Jeden się gdzieś tam zatrzymywał, jeden rezygnował, bo już nie wytrzymywał tej, tego takiego podwójnego życia, ale byli tacy, którzy dochodzili do najwyższych stanowisk w Kościele i dzisiaj też wiemy przecież, że ilu na Soborze Watykańskim drugim było agentów komunistycznych, no ale ci agenci komunistyczni to było G R U, G R U to tajny zakon okultystyczny, jak dzisiaj wiemy. I jeden z moich ulubionych biskupów, który mnie nauczał w Akademii Teologii Katolickiej, później się okazało, że był właśnie takim agentem, prawda, że działał przeciwko Kościołowi. Także tych powodów tego, tej zdrady w Kościele jest wiele i można by je bardzo długo omawiać. Natomiast oczywiście tutaj szczególną rolę odgrywa masoneria.
A czy w Polsce w dużym stopniu wpływa na nasze życie w, w różnych dziedzinach życia masoneria? Usłyszałam gdzieś, że Polska jest trzecim państwem pod względem wpływów masonerii, że pierwszy chyba jest Turyn, Kalifornia i Polska. Czy to może być prawdą?
Znaczy, ja teraz piszę książkę Masoneria Polska dwa tysiące siedemnaście i znowu jestem przerażony. To jest zresztą ciekawe zjawisko, że jak ja, ja zacząłem pierwszą książkę, napisałem w dziewięćdziesiątym trzecim yy, i miałem problemy ze, zebra- ze zebraniem materiałów, prawda? Trudno było dotrzeć do jakichś materiałów. Ja jestem z wykształcenia historykiem filozofii i piszę coś, znaczy każdą pracę piszę jak historyk filozofii, czyli na, na tekstach, na dokumentach, na faktach. To trzeba udowodnić wszystko. Y, oczywiście jak mam zespół faktów, no to na bazie te, te fakty wiążę ze sobą i jak elementy jakichś puzli, prawda? I, i w ten sposób odtwarzam jakiś obraz i to odtworzenie obrazu, no to jest jakimś, jakąś teorią, tylko tyle, że teorią, która, której prawdopodobieństwo może sięgać i do dziewięćdziesięciu paru procent. A teraz, znaczy jak miałem kłopot z tymi informacjami, teraz nie mam. Teraz mam więcej informacji niż mogę w ogóle wykorzystać. Czego się nie dotknę, to mi natychmiast wypływa masoneria. Czy do, dotknę się tego w kościele, czy dotknę się w polityce, czy, czy w gospodarce. Więc w Polsce zawsze były olbrzymie wpływy masonerii, zawsze, to znaczy od momentu odsieczy Wiednia. No to wtedy, znaczy wtedy szatan, masoneria się rzuciła na Polskę, prawda, że Polska tutaj państwo, gdzie królową jest Matka Boża, przypomnijmy to, co mówił ksiądz Jocheńczyk, że prostą konsekwencją zostać królem Jezus Chrystus, ale w każdym razie to państwo, gdzie Polska jest królową i to państwo, gdzie Matka Boża jest królową i, i które uratowało Europę przed zniszczeniem, bo za tą nawałą islamską, tak jak teraz, tak i wtedy, oczywiście stał szatan i jego pomocnicy. Niekoniecznie się wtedy musieli nazywać masoneria, bo mogli, nazywali się różokrzyżowcy, ale w masonerię się przekształcili. Także ten atak masonerii na Polskę i zajmowanie się Polską, wkładanie wysiłku i pieniędzy w to, żeby tutaj mieć jak najwięcej swoich ludzi, było zawsze i teraz jest tak samo. I, i widać, że ja już nawet nie wiem dlaczego, ale widać, że Polska jest jakimś bardzo ważnym punktem na świecie dla wszystkich. Dla jednych teologicznie, to znaczy w tej perspektywie duchowej, dla innych w innej perspektywie. Znaczy, kiedy Trump został prezydentem, to nim, nim został, znaczy został już wybrany, ale to był jeszcze grudzień dwa tysiące szesnastego, no to już wy, wysłał Giulianiego, tego byłego burmistrza Nowego Jorku, do Polski. No także no to świadczy, że też ta Polska dla niego coś ważnego znaczy. Tylko że w Polsce masoneria nigdy nie miała zaufania do, do Polski, do Polaków. Także oni robili wszystko, żeby tak Polskę zniewolić, żeby można nie, żeby mogli cudzoziemcy nią zarządzać, prawda? Żeby można nią było zarządzać z zewnątrz, żeby tym polskim zarządcom wiązać maksymalnie ręce, no bo jakby każdy Polak w każdej chwili może zdradzić, znaczy masonerię, prawda? No bo jakby nie było, wszyscy jesteśmy w jakiejś mierze, czy zaczynamy jako tacy, czy jako Polacy jesteśmy rycerzami Matki Bożej.
No jest to smutna informacja. A jeszcze na koniec. Masoneria to świat ciemności. Nawet ich budynki mają zakryte okna, często ciężkimi kurtynami, żaluzjami, aby nie dochodziło tam światło. No i oczywiście działają w ukryciu. Dlaczego tak się dzieje?
Mhm. To znaczy tak, to znaczy tutaj dobrym przykładem jest ta loża Elita Elit, Czaszka i Piszczele na Harvardzie, prawda, gdzie zresztą było wiele filmów amerykańskich na ten temat, między innymi taki bardzo dobry film fabularny, bodajże pod nazwą Sekta, prawda, który pokazuje, jak oni tam w tej tam żyją, prawda, że przecież Czaszka i Piszczele dokonuje naboru studentów na pierwszym roku i umieszcza ich w oddzielnym budynku, który jest w kształcie grobowca, znaczy w ogóle okien nie ma, prawda, i oni tam mieszkają przez cały czas studiów. Na to jest skojarzenie ze śmiercią, prawda? To znaczy to jest bardzo interesujące, dlatego że masoni się przedstawiają jako dzieci Lucyfera. A Lucyfer, jak sama nazwa wskazuje, to jest nosiciel światła. Więc oni wciąż mówią o świetle, że oni niosą światło, że oni są nosicielami światła. To nawet wielki mistrz w swoim czasie w Polsce powiedział w wywiadzie dla Polityki: my jesteśmy nosicielami światła, ja jestem nosicielem światła, jestem Lucyferem i niech teraz katolicy na mnie się rzucą. Prawda? Za to użycie tego słowa. I symbolem masonerii, jednym z ważnych symboli masonerii jest słońce. No i natomiast z drugiej strony jakby szatan jednak sobie zdaje sprawę i ci, co jego, co inteligentniejsi, co bardziej myślący uczniowie sobie zdają sprawę, że o, o, opowiedzenie się po stronie szatana to jest opowiedzenie się po stronie śmierci, a śmierć to ciemności. Opowiedzenie się po stronie ciemności, bo światłem jest Jezus Chrystus tak naprawdę, a nie Lucyfer. I, i ten, ten mrok, ta, ta śmierć, one też ciągle gdzieś tam w masonerii, w jej obrządkach, w jej jakiejś mentalności się pojawiają.
Panie Stanisławie, bardzo ciekawe to wszystko, co pan mówi. Wiele rzeczy zaskakuje, bogata wiedza, dużo informacji. Dlatego będę pana prosić, żebyśmy już tutaj wprowadzili stały cykl na temat masonerii i nie tylko, o, również o pana książkach, które pan wydaje w bardzo krótkim czasie i książki naprawdę bardzo ważne. Także już w tym momencie zapraszam pana jako stałego gościa na antenę Radia Chrystusa Króla, jeśli pan pozwoli.
Tak jest, dziękuję bardzo. Jestem do dyspozycji.
Dziękuję serdecznie. Usłyszymy się już za tydzień.
Dziękuję, szczęść Boże.
Szczęść Boże. Słuchają Państwo Radia Chrystusa Króla nadawanego z Chicago na falach radiowych dziesięć osiemdziesiąt A M od poniedziałku do piątku od godziny czwartej do piątej po południu. Audycje nasze można również odsłuchać na stronie internetowej w w w kropka radio chrystusa króla kropka p l o godzinie dwudziestej trzeciej i czwartej rano czasu polskiego.